51. Dokładnie tyle godzin bez ładowania udało mi się wycisnąć z Arctisów Nova 7P Wireless. Czyli możesz grać cały tydzień po kilka godzin, a one i tak wytrzymają. Do wyboru są trzy kolory i symbolicznie oddzielają one wersję kompatybilności z konsolami. Wszystkie jednak działają też z PC. Ale jeśli nie lubisz lub nie chcesz łączyć się bezprzewodowo, to pamiętaj, że działają też po kablu mini jack. Dla konsolowców lub lubiących grać mobilnie, na przykład na handheldach, jest też nadajnik na USB-C, więc słuchawki sparujecie dosłownie ze wszystkim.
A tak słyszeliby was wasi kumple, gdybyście gadali z nimi przez wbudowany w słuchawki Arctis Nova 7P mikrofon. I co ważne, w tym momencie jestem na połączeniu Bluetooth, czyli całkowicie bezprzewodowym.
Jeśli lubicie personalizować ustawienia dźwięku i wyciskać ze sprzętu cały ich potencjał, to koniecznie zainstalujcie SteelSeries GG lub aplikację Arctis, w której znajdziecie profile ustawień dla wielu popularnych gier, a także ustawienia ekwalizacji pod wasze ulubione style muzyczne. Możecie też pobawić się dostrajaniem mikrofonu i tworzeniem własnych profili dźwiękowych. I ciekawostka, w słuchawkach możecie mieć dźwięk z konsoli czy komputera i równocześnie możecie rozmawiać przez telefon lub inne urządzenie mobilne. Czyli wychodzi na to, że SteelSeries chyba właśnie rozwiązało wszelkie problemy dotyczące komunikacji i dylematy, jak jednocześnie słyszeć i być słyszanym. A teraz wersja dla facetów. Tu robisz głośniej albo ciszej. I tu też robisz głośniej albo ciszej, ale słyszysz samego siebie, żebyś nie darł się po nocy, kiedy matka, dziewczyna, kochanka śpi za ścianą. Magia. Tu wyciszasz mikrofon. Czary. Tu łączysz się po Bluetooth, ale musisz trzymać, żeby mrugało tak szybko, bo jak wolno, to nie paruje. A tu włączasz, wyłączasz, wiadomo. To się wysuwa i wtedy cię słychać. Tu wpinasz małego Jacka, tu wpinasz USB, którym zawsze trafiasz, to się rozciąga, a nawet reguluje. I tu też się reguluje, tylko że przez wysuwanie. To jest zajebiście miękkie. Jakby było większe, to bym serio na tym spał. A uszy nie pocą się nic a nic. I okularników też nie uciska. A to jest metalowe, więc nie dość, że tego nie połamiesz, to możesz też potraktować to diaksem. Nie wiem po co, ale mężczyzna najpierw daje w mordę, a później zadaje pytania. Także się nie interesuj, bo kocie dostaniesz wiadomo czego. A jak grają? Scena jest nieco wąska, za to soprany bardzo wyraźne i co ciekawe, sporo w nich środka. W sensie nie w sopranach, tylko w słuchawkach. Przetworniki neodymowe. Kroki Terro słyszę na respie już z banana. Innymi słowy do grania bajka. A do słuchania muzyki? Bardzo, ale to bardzo dobre. Z tym zastrzeżeniem, że jakość tej muzyki w dużej mierze zależy od źródła dźwięku. Więc pamiętajcie o aktualizowaniu swojego oprogramowania oraz korzystaniu w waszych komputerach z Bluetootha o jak najnowszym, jak najwyższym standardzie. Linkę do słuchawek zostawiam wam przypiętego w komentarzu. Zerknijcie również koniecznie do bio. A jak chcesz zgarnąć taką podkładkę w prezencie na Mikołaja, to zostaw komentarz o treści QCK, a ja zobaczę, co się da zrobić. A, no i łapcie również kod promocyjny.